Dziś powiemy sobie o projekcie gotowym i projekcie indywidualnym. A więc tak, na internecie znajdziemy masę różnych projektów gotowych w różnych cenach. Można wybierać, inspirować się, szukać, a można też stworzyć dom własny. W sensie narysować sobie tak rozkład pomieszczeń, no i na przykład sobie szukać tak domu, który ewentualnie się spodoba. Jak widać, cena jest różna od trzech tysięcy wzwyż i po pięć i po więcej, zależy czy parterowy, czy piętrowy. Są też przeceny, promocje, to na różnych portalach, stronach internetowych można sobie zobaczyć. I teraz tak, co jest ważne? Istotne jest to, że najpierw, zanim zdecydujecie się na ten projekt, jak już sobie wybierzecie, chociaż wybierzecie, no, no najpierw należałoby zadzwonić do architekta lokalnego i zapytać się, czy on y, robi adaptację projektu. Nie zaczynajcie od końca, w sensie nie, kup-, nie kupujcie najpierw projektu, bo potem może być problem, że architekt y, lokalny powie, że nie, nie, nie będzie podejmował się adaptacji z takich czy owakich względów, albo będzie trudno znaleźć takiego i kłopot się z tego narobi, tak? Więc najpierw zapytać. Jeżeli mówią, że się podejmują, można nawet powiedzieć, że macie zamiar kupić na przykład taki projekt, nie? Pokazać stronkę internetową i czy podejmie się adaptacji. No jeżeli się podejmie adaptacji, no to ok, kupujecie projekt za trzy cztery tysiące, czy tam ile, ile chcecie. I adaptacja, no to czyli też adaptacja może drugie tyle, ale mo- może wyjdzie gdzieś z siedem osiem tysięcy, nie? W obecnym czasie troszkę może więcej. Więc to nie będzie trzy tysiące, ani cztery. Tylko będzie na pewno dru-, y, drugie tyle, jak nie więcej, nie? Y, I to jest pierwsza opcja. Y, często właśnie architekci, projektanci, którzy mm, są autorami jak gdyby tych projektów, oni też y, dokonują modyfikacji i też y, udzielają zgody na takie modyfikacje. Jeżeli dokonają modyfikacji, bo chcesz mieć na przykład, nie wiem, mm, wąższy dom, załóżmy, albo, albo szerszy, albo wąższy, to licz się z tym, że cena z trzech tysięcy może, może się okazać, że jest osiem tysięcy, a potem jeszcze adaptacja, no to może być z piętnaście szesnaście tysięcy.
Więc tak, jeżeli mm, podoba Ci się naprawdę jakiś projekt, zapytaj się, czy Twój y, architekt tak lokalny zrobi Ci adaptację. Jeżeli tak, to mniej więcej ile będzie kosztowało. Jeżeli sobie obliczysz, że to jest na przykład, y, nie wiem, siedem, osiem tysięcy, tak, to, mo- to możesz równie dobrze z takim architektem porozmawiać, y, ile by kosztował projekt indywidualny i wtedy sam sobie modyfikację w tym domu zrobisz, jak będziesz uważał, bo tu jak widzisz, modyfikacja przez autora tych projektów będzie, no policzam sobie tak, że nie trzy tysiące, tylko na przykład będzie to kosztowało osiem tysięcy, plus adaptacja to dwanaście. Gdybyś nie robił modyfikacji, no to trzy tysiące plus adaptacja, to może wyjdzie osiem tysięcy. A jeżeli zrobisz gotowy projekt indywidualny od A do Z, to równie dobrze taki projekt yy, wyjdzie Ci tyle samo, co projekt kupowany i następnie poddany adaptacji. Także na pytanie, co lepiej? Ja bym powiedziała, co łatwiej. Łatwiej iść do, do, po projekt indywidualny i go wykonać, bo cenowo wyjdziecie tyle samo, co kupienie tego pro, projektu, a następnie yy, chodzenie z tym projektem yy, i, i jak gdyby robienie adaptacji. Yy, więc yy, chyba że okaże się, że rzeczywiście na przykład nie chcesz modyfikacji takiego domu, gotowy taki kupujesz i adaptacja wyjdzie cię tak, że będziesz miał dwa tysiące w kieszeni, no to możesz próbować, nie? Ale czy aż dwa tysiące w kieszeni można uzyskać? Wątpię. Może można uzyskać pięćset, nie wiem czy, czy więcej. Tak to w efekcie wychodzi pięćset, siedemset można uzyskać, no nie wiem, ale czasami po prostu no tak może wyglądać, a później jeszcze będzie inaczej, bo, bo summa summarum nie będzie to wcale takie opłacalne. A pamiętajcie, że wasz projektant indywidualny równie dobrze może Wam ten projekt zrobić, bazując się, nie, nie robiąc kopiuj wklej oczywiście, ale bazując, wiedząc, yy, widząc taki dom, on będzie wiedział mniej więcej, jakie macie oczekiwania.
Co nie mówię, bo niektórzy kupują gotowe, tak? Tylko tutaj summa summarum podsumuję. Najpierw zapytaj się swojego projektanta, czy robi adaptację. I tyle w temacie, ponieważ większość osób kupowała projekty, a potem okazywało się, że albo ktoś nie, nie podjął się adaptacji, albo były z tym problemy, tak? Czyli nie róbcie od końca. Najpierw zapytać, potem wybrać. Albo kupuję, albo projektuję. To tyle.